Witam ponownie na hali w Mosir w Łańcucie. Moim drugim gościem jest Adrian Nowak, zawodnik drużyny gospodarzy. Cześć Adrian.
Witam.
No niestety na inaugurację drugiej ligi futsalu przegrywacie trzy do czterech. Jak na gorąco podsumujesz ten dzisiejszy mecz?
No myślę, że powinniśmy być zadowoleni z naszej na pewno drugiej połowy, bo pierwsza to troszkę tak oszołomieni byliśmy, tacy no nie wiedzieliśmy, z czym to się je, no niektórzy chłopcy pierwszy raz dzisiaj oficjalny mecz rozegrali, tak się tu śmialiśmy w szatni. No szkoda tej naprawdę pierwszej połowy, bo myślę, że można było więcej wyciągnąć, tacy jakbyśmy byli mniej bojaźliwi, to, to myślę, że, że do wygrania meczu.
Właśnie, tak zauważyłem, że w pierwszej połowie i problemy z kryciem i yy, mało chyba agresywnie, bo nawet ta liczba fauli. W drugiej połowie za to yy, za dużo tych fauli, no i w końcówce te faule też chyba zadecydowały yy, o tym, ale też moja opinia i tu pewnie wielu kibiców jest taka, że dru- druga połowa zdecydowanie yy, yy, lepsza. Yy, no dużo kibiców, więc dla kibiców fajne emocje do samego końca, no i kurczę, bramkarz obronił to, nie?
No niestety, niestety obronił, no ja też źle strzeliłem, także no, no bywa i tak. No na pewno kibicom bardzo dziękuję za liczne zgromadzenie się na hali i zapraszamy na pewno na następne mecze. Myślę, że już, że już ta trema pierwszego spotkania z nas zeszła i już będziemy coraz lepiej wyglądać. No tak, jeśli chodzi o tą agresywność, no to jakbyśmy to rozłożyli na dwie połowy, no to myślę, żeby było o wiele lepiej. No tak, no przedłużony rzut karny, doświadczony kolega z Opatowca no, pewnie strzelił i no uznali, uznajemy dzisiaj wyższość rywali, no niestety.
Mhm. No ale nie można wam odmówić, walczyliście do samego końca. Yy, nie udało się, ale tak jak powiedziałeś, są następne mecze, dla was to jest pierwszy taki sezon. Choć dla ciebie yy, już i grałeś i w Hejro Rzeszów, i A Z S Lublin w pierwszej lidze, więc... Ale to też widać było na boisku, dobrze się czułeś. Yy, bodajże dwie bramki, jak dobrze, więc yy, nawet sobie tak pomyślałem, że jak gra Adrian Nowak i Piotrek Balawender, to jest yy, pewność, że będą bramki, bo na trawie też yy, strzelacie regularnie. Ty, jak dobrze naliczyłem, chyba czternaście goli już w Kolbuszowej.
Tak, zgadza się, czternaście bramek, no <laughs> mogło być o wiele więcej, no ale ja to mam do siebie właśnie, że no, w sytuacji lubię dużo marnować, ale no, no tak to już jest po prostu. Tak, z Piotrkiem mamy, mamy udaną rundę i mam nadzieję, że przełożymy to na halę i tutaj też będziemy strzelać bramki.
Prezes pewnie z Sokoła Kolbuszowa Dolna w końcu może zadowolony, bo Kolbuszowa odpaliła, no i kolejny mecz wygraliście z Iglo P L M Dębica, no i pniecie się w górę.
Tak, tak. Prezes jest bardzo zadowolony, na wakacjach świętuje. <laughs> No tak, no wygrana wysoka w Dębicy bardzo cieszy. No szkoda, szkoda, że tak naprawdę już się ta runda kończy, bo jesteśmy tak rozpędzeni, że moglibyśmy tak naprawdę ten sezon zagrać w pół roku.
No jesteśmy, jesteśmy zadowoleni, w Kolbuszowie bardzo dobre nastroje.
Mhm. Wracając jeszcze do ligi, wydaje mi się, że te drużyny wszystkie są wyrównane i tak naprawdę nie ma jednego faworyta, który może wygrać tą ligę, więc na pewno w kolejnych meczach jeszcze nie jedna drużyna straci punkty i w Łańcucie, i pewnie w innych meczach.
No mam nadzieję, że w Łańcucie parę drużyn straci punkty. No tak, liga, liga, nie, liga, jest, liga jest bardzo wyrównana. No jest kilka no, niewiadomych, bo tak naprawdę no, grając w pierwszej lidze, no to kojarzę parę twarzy, bo bardzo dużo zawodników tu się przewija z pierwszej ligi, które, których grało w tamtym sezonie czy dwa sezony temu, ale tak naprawdę no, wiele, wiele drużyn nie znamy i no, nie wiemy, na co się szykować. Dzisiaj tak samo było, no, tak naprawdę karty były no, nie do końca odkryte i, i no, no, niestety wyszło jak wyszło, no przegraliśmy.
No i na koniec powiedz, e, zmieniłeś barwy, przyszedłeś do Łańcuta, co cię, e, jaki argument skłonił cię, żeby przenieść się właśnie tutaj?
No fajny projekt tutaj się tworzy, wraz z prezesem stwierdziliśmy, że myślę, że stwierdziliśmy, że to będzie dobra dla mnie opcja. No też, też troszkę prywatne sprawy, wiadomo, zawodowe, granie na trawie, urodziło mi się dziecko dwa lata temu, także no muszę być tutaj już bliżej, nie, a nie jeździć po połowie Polski, także no myślę, że, że, że raczej takie prywatne bardziej sprawy, ale, ale też ten projekt na, nakłonił mnie, by tutaj pomóc.
No właśnie, prezes Walkowicz też ambitne ma plany, więc może y, znów trzeba będzie później w przyszłości jeździć, ale na dzisiaj jest makroregion. Adrian, y, dziękuję za dzisiejszy mecz, za, y, za emocje. Y, Przypomnę, że dzisiaj Sport Południe Łańcut przegrywa trzy do czterech z Wisłą Opatowiec. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.